Witam wszystkich. Czy zastanawialiście się kiedyś, skąd wszyscy wszystko wiedzą? W Wilkowyjach, małej wsi, gdzie pozornie nic się nie ukryje, to pytanie powraca jak echo. Plotka rozchodzi się tutaj szybciej niż dźwięk kościelnego dzwonu. W jednej chwili ktoś coś szepnie na plebanii, a następnie wydaje się już, że przy urzędowym biurku gminy ta sama wiadomość jest znana. Przypadek? A może w cieniu codzienności działa ktoś, kto splata wszystkie informacje w jedną wszechobecną sieć? Wilkowyje słyną z tego, że tajemnice właściwie tutaj nie istnieją. Rano wydarzy się coś na jednym krańcu wsi, a po południu mówią o tym wszyscy. Od bywalców sklepowej ławeczki po proboszcza na plebanii. Nawet sam wójt wspomina, że Wilkowyje to wieś, w której na jednym końcu otwiera się lodówkę, a z drugiego już wołają smacznego. Niby to naturalne w małej społeczności. Każdy wszystko o wszystkich wie. Ale czasem ta wszechwiedza przybiera zaskakujący obrót. Ktoś w urzędzie gminy ledwie wspomina o nowym zarządzeniu, a ksiądz już między wierszami na kazaniu ostrzega wiernych przed nadciągającą zmianą. Albo odwrotnie. Decyzja proboszcza, nim zostanie oficjalnie ogłoszona parafianom, zdaje się być już dyskutowana po cichu w gabinecie wójta. Skąd ta synchronizacja? Komu mogłoby zależeć, by te dwa, zdawałoby się oddzielne światy wioski zawsze uprzedzały nawzajem swoje ruchy? Pierwsze podejrzenie pada na ławeczkę. Czterech elitarnych kompanów od taniego wina mamrot, którzy całe dnie spędzają przed sklepem, komentując wiejskie rewelacje. Oni to przecież pierwsi słyszą każdą plotkę. Jednak ławeczkowicze żyją własnym rytmem, zajęci głównie doglądaniem kolejnej butelki, ale także rozmyślając nad tym, co akurat dzieje się w Wilkowyjach. Owszem, lubią pogawędki, lecz czy byliby zdolni do systematycznego przenoszenia wieści między plebanią a urzędem? Mało prawdopodobne. Tym bardziej, że ich niechęć do lokalnej władzy skłaniałaby ich raczej do informowania tylko plebanii, a i to raczej byłoby ciężkie z powodu Michałowej, która w pewnym stopniu żywi do nich mieszane uczucia. Jedyną osobą, która mogłaby przenosić informacje z ławeczki na plebanię, byłby Stach Japycz, który nawiązuje bliskie relacje z Michałową. Problem jednak w tym, że Stach Japycz pojawia się dopiero w sezonie drugim w odcinku Lokalna Rewolucja, a przepływ informacji był widoczny już od samego początku. Drugi trop pada na Michałową. Gospodynię księdza, ale także kobietę przebiegłą i czujną. W końcu to ona trzyma rękę na pulsie parafii, chroniąc interesów proboszcza od samego początku.
Gdyby ktoś miał rozsyłać informacje z plebanii na zewnątrz, to właśnie może ona. A jednak tu pojawia się pewien zgrzyt. Michałowa nigdy nie miała zaufania do lokalnej władzy w postaci wójta czy Czerepacha, a wręcz przejawia wobec nich sporą wrogość i pogardę. Jeśli więc znała jakieś sekrety proboszcza, pilnowałaby nie dotarły do niepowołanych uszu, zwłaszcza uszu sektora gminnego. Sama jednak Michałowa twierdzi, że jej zadaniem jest po prostu wiedzieć, więc zapewne wymieniłaby niejedną informację z zaufaną osobą za garść nowych gminnych informacji. Pozostaje jeszcze małżeństwo Więcławskich. Z jednej strony lokalny biznesmen, współpracownik wójta, ale też jeden z kościelnych proboszcza. Z drugiej strony jego żona Więcławska, która prowadzi jedyny w Wilkowyjach sklep. To właśnie Więcławski kręcił się wokół plebanii i urzędu. Jednak Więcławski był zbyt zajęty własnymi interesami i zbyt rzadko obecny był w codziennym życiu wsi. Z kolei jego żona poprzez prowadzenie sklepu miała dostęp do codziennych świeżych informacji w postaci wizytacji chociażby Michałowej czy pani Lodzi z urzędu. W tym jednak wypadku pojawia się dwojaki problem. Z jednej strony Michałowa, która wobec Więcławskiego nie przejawiała większego zaufania, a tym bardziej Więcławski w pewnym momencie przestaje być widoczny w kościele na rzecz drugiego kościelnego. Z kolei Krystyna Więcławska w pewnym momencie zaczyna zajmować się bardziej interesem związanym ze spółką Solejukową i Hadziukową, a na lokalny biznes i lokalne ploteczki po prostu w pewnym momencie przestaje mieć czas. A jednak informacje płynęły dalej. Niewidzialnym strumieniem cicho, ale skutecznie. Kto zatem nimi sterował? Odpowiedź kryła się tuż pod naszym nosem, obecna każdego dnia, lecz niemal niewidoczna. To Półkot. Niepozorny mężczyzna, którego wszyscy znali z widzenia, ale nikt nie uważał go za gracza w wielkich sprawach. Półkot był jednocześnie listonoszem i kościelnym proboszczem. To on dosłownie łączył dwa kluczowe ośrodki wsi, urząd gminy i plebanię. Codziennie rano widać go było, jak białym skuterem sunie w stronę urzędu, z torbą pełną listów, by niedługo potem kręcić się już wokół kościoła. Półkot miał dostęp absolutnie wszędzie. W urzędzie traktowano go jako część krajobrazu. Wchodził do sekretariatu, do gabinetów, a czasami uciął krótką rozmowę z panią z okienka. Kto by się przejmował, że stoi w drzwiach chwilę dłużej niż trzeba?
A on w rzeczywistości chłonął każde słowo przelatujące w powietrzu. Potem ruszał w dalszą drogę. Na plebanii z kolei był jak u siebie. Jako kościelny miał klucze do zakrystii i pomieszczeń plebanii. Gdy sprzątał kościół czy przygotowywał ołtarz, w tle słyszał rozmowy księdza z wikarymi czy z Michałową. Szepty parafian, a może nawet fragmenty spowiedzi przenikające ze słabo wygłuszonego konfesjonału. Stał z miotłą w kącie, niewidzialny jak część wystroju, a słyszał więcej niż niejeden ministrant czy organista. Jego uszy rejestrowały plotki i zwierzenia z obu stron wsi. Z biegiem czasu w serialu można dostrzec powtarzający się schemat. Gdy tylko w gabinecie wójta pada jakaś poufna informacja, wkrótce echem odbija się ona na drugim końcu wsi. Dobrym przykładem jest chociażby, kiedy Półkot w sezonie siódmym w odcinku Droga na szczyt doręcza ekspresowy list z urzędu gminy do Ryszarda w aptece. List jeszcze nawet nie został otwarty, a już tego samego dnia krążyły słuchy, że w aptece szykuje się kontrola z gminy. Sam Półkot nawet pół żartem stwierdza, że jak polecony z urzędu przychodzi, to raczej nie są to gratulacje. Niby żart do adresata, a jednak dający do zrozumienia, co się święci. Drobny komentarz zasiał wątpliwość i już wiadomość żyła własnym życiem. Takich sytuacji było dużo więcej. Niby z pozoru niewinne informacje, a każda coraz to wyraźniej wskazywała na niego. Sam również Półkot zna dobrze sytuację materialną prawie całej gminy. Doręcza on renty i emerytury. Czy tak jak w sezonie drugim w odcinku Rozwód z miłości przywiózł pieniądze, które otrzymał Kusy. To kolejny dowód na to, że mógł wszystko wiedzieć, czy coś w międzyczasie podsłuchać, a następnie przekazać dalej. Sam również serial może nieoficjalnie, ale jakby podpowiada nam już na samym początku, kto jest tym tajnym informatorem. W rozmowie Czerepacha z wójtem ten wspomina, że nazwiska podkościelny nie ma w gminie, ale jest za to kościelny Półkot. Nazwisko to pojawia się w momencie wielkiej konspiracji Witewskiego, jakby już na początku wskazując nam głównego informatora. Wszystkie te tropy prowadzą do jednego niepokojącego wniosku. Najbardziej zwyczajny z mieszkańców Wilkowyj, cichy pomocny Półkot sprawował nad wsią niewidzialną kontrolę przepływających informacji. Pozornie błaha postać dzierżąca potężną władzę, a społeczność nawet nie zdawała sobie z tego sprawy. To właśnie dlatego Wilkowyje jak wszyscy wszystko wiedzieli, bo ktoś zadbał o to, by żadna z tajemnic nie pozostała zbyt długo tajemnicą. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej teorii. A może według was ktoś inny był tym tajnym informatorem? Zostawcie również łapkę w górę, aby docenić ten materiał, jak również subujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych teorii. Na dziś to już wszystko. Żegnam się z wami i do usłyszenia wkrótce.